Przed Wami 1000 zł z 1983 roku, srebrna moneta z Janem Pawłem II, moneta z okresu PRL-u, 14,5 grama, srebro próba 625. Ale to nie ta moneta będzie bohaterem tego filmu, a opakowanie, w którym ta moneta się znajduje, a mianowicie holder i to na dodatek holder firmowy. Słuchajcie, pokażę Wam, co stało się niedobrego z tą monetą i powiem szczerze, że jak dla mnie jest to no chyba taka kropka nad i, bo temat przechowywania monet w holderach przewijał się na moim kanale już wielokrotnie. Natomiast no dzisiaj pokażę Wam jedną rzecz, z której jestem bardzo niezadowolony, mianowicie holder przykleił się do monety w niektórych miejscach na monecie. Witam Was na kanale Srebrne Prowokacje. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, jeżeli nie chcecie ominąć kolejnych materiałów. Dziękuję również osobom, które zdecydowały się na wspieranie kanału, czy to tutaj przez YouTube, czy na Patronite. Jestem Wam niezmiernie wdzięczny za taką formę wsparcia. Słuchajcie, dobra, ale żeby nie przedłużać, przechodzimy sobie od razu do samego problemu. I powiem Wam, będzie to dosyć trudne, bo muszę to złapać na świetle w ten sposób, żeby właśnie pokazać Wam to, co się zdarzyło. Zwróćcie uwagę na następujące miejsca, tylko muszę sobie zabrać coś, czym będzie mi wygodniej Wam to wskazać. Zwróćcie uwagę tutaj na policzek. Tylko spróbujemy złapać tak światło. O, zwróćcie uwagę tutaj na policzek. Teraz chyba to będzie najlepiej widać. Tutaj na policzek, tutaj, tutaj u góry, na brwi i tutaj na szacie. To są takie punkty, w których widać ewidentnie, że ta moneta jest przyklejona. I powiem Wam szczerze, że było to jeszcze bardziej widoczne, tylko ja po prostu nie zwróciłem na to uwagi i zabierałem się za wyjęcie tej monety z tego holdera. No i po prostu przesunąłem tą folię. Chciałem jakby przesunąć lekko tą monetę w folii, no ale zauważyłem właśnie, że coś takiego tutaj się zdarzyło i stwierdziłem, że warto będzie to może pokazać. O, teraz chyba będzie to najbardziej widoczne. Ja wiem, że może w tej chwili te światło dosyć mocno tutaj zakłóca cały obraz, ale chodziło mi przede wszystkim o pokazanie tych miejsc przylepionych. Tam w tych miejscach po prostu odbija się to światło zupełnie inaczej. Popatrzmy sobie jeszcze na stronę z orłem. Tutaj wygląda to lepiej, nie mamy takiego zjawiska. No ale też to może wynikać z tego, że ja już to po prostu odkleiłem. No i teraz jeszcze sobie zwróćmy uwagę na samą monetę. Zobaczcie sobie stan tej monety, jak tutaj, jak to się mówi, ten połysk na tej monecie wędruje. No, monetka generalnie jest w bardzo ładnym stanie, a raczej bym powiedział, była w bardzo ładnym stanie. Zaraz ją sobie z tego holdera wyjmiemy, popatrzymy na nią, tylko jeszcze najpierw parę słów komentarza. Słuchajcie, moneta była włożona w albumie, była przechowywana w takiej pozycji, w karcie, która nie jest kartą też z tej firmy, tylko po prostu jakąś najtańszą chińską kartą. Sama folijka ta przykleiła się również do tej karty.
To jest jakby, to zjawisko nie występuje, jeżeli używamy kart firmowych. No i też się zastanawiam, czy to może mieć jakiś wpływ, no ale wątpię, żeby po prostu jakieś materiały z tej folii przeszły przez tą folię i znalazły się na monecie. No ale jeżeli jest inaczej i ktoś z Was ma jakąś taką wiedzę w zakresie materiałoznawstwa, no to będę ciekawy Waszych komentarzy. Dobra, słuchajcie, żeby nie przedłużać, ja sobie odłożę tą monetę troszeczkę na bok, natniemy sobie nożyczkami, żeby tego nie rozdzierać w ten sposób i zobaczymy, czy ta folijka jest rzeczywiście przyklejona. Ja spróbuję to obciąć naokoło, co dzieje się dokładnie w tej chwili, w ten sposób, żeby po prostu spróbować oderwać tą folię z tej monety, ale może się to nie udać, bo widzę, że po prostu już w tym momencie, o, widzicie, o coś takiego mi chodziło. No i teraz zobaczmy, co się będzie z tą folią działo. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. I dobra, i wyjmujemy monetę. No i tak, najpierw sobie popatrzymy na samą monetę, jak ona wygląda. No i zwróćmy uwagę na ten policzek. Ja sobie położę, może to będzie bardziej, nie będą się tak ręce trzęsły i powinno to być lepiej widoczne. Czyli jeszcze raz zwróćcie uwagę tutaj, tak jak pokazywałem Wam wcześniej, czyli okolice policzka, tutaj i tutaj na tym plus brew. No i spróbujemy teraz troszeczkę bliżej. No ale już chyba widać, że coś tutaj jest na tej monecie, w tym miejscu. Tak, widać taką zieloną plamę. Teraz chyba to będzie najlepiej. O! Teraz chyba w takim ułożeniu widać wyraźnie, że te miejsca, które ja Wam pokazałem, one są, na nich mamy odbarwienie. Ja powiem Wam, że w momencie, gdy to wyjmowałem, to zacząłem się zastanawiać, czy to czasem nie może być na zewnętrznej stronie, to znaczy w miejscu, gdzie ta folia stykała się właśnie z tą folią z tej karty. No ale teraz już widać wyraźnie, że jest to. I teraz jeszcze sobie popatrzmy na samą folię, czy mamy odbity rysunek. Ale będzie to chyba trudno zauważyć w ten sposób, tak? Będzie to trudno zauważyć, ale wydaje mi się, że też chyba widać.
No, czyli moneta, jak widzicie, w stanie ładnym, no ale obecność w holderze, się zastanawiam, czy ona była myta, czy nie, czy jest po prostu tak. Patrzę po tym świetle, które wędruje, po tym połysku na tej monecie. Trudno mi jest to pokazać, bo ustawiłem sobie światło, żeby pokazać jak najlepiej właśnie te przyklejenie. No ale myślę, że patrząc po tym, tutaj mamy, zawsze patrzę po rancie na tych monetach, tutaj mamy troszeczkę bardziej spatynowane niż na awersie i na rewersie, więc śmiem twierdzić, że ona była umyta. No ale z drugiej strony tutaj ten połysk wskazuje, że chyba nie było jakoś specjalnie. Ale nie, też tu mamy jakieś ślady. Ok, no mniejsza z tym, słuchajcie, no nie ma się co zastanawiać za długo na temat stanu samej tej monety, bo to była moneta kupowana tylko i wyłącznie ze względu na zawartość srebra, czyli ona kosztowała dokładnie tyle, co srebro. No niemniej jednak zawsze szkoda, jeżeli coś w fajnym stanie traci swoją atrakcyjność. No i tutaj rodzi się jedno zasadnicze pytanie, no bo tak, zanim nie chciałbym tak wyrokować jednoznacznie, że winny jest ten holder, bo zawsze mam wątpliwość i to samo miałem w przypadku tych monet, które pokazywałem Wam już kiedyś, czy czasem nie jest to przyczyna, że moneta była wcześniej myta w jakimś płynie, resztki tego płynu zostały na powierzchni tej monety i to te resztki tego płynu właśnie wchodzą w reakcję z tą folią, powodując takie, a nie inne zjawisko. Ja wiem oczywiście, że w zemście Honeckera, tak zwanej plastyfikatory zawarte w tych foliach, no nie trzeba było żadnych dodatkowych elementów, żeby jakaś reakcja występowała. Natomiast no tutaj mamy mimo wszystko wyrób współczesny i to wyrób firmy renomowanej. Nie jest to jakiś przypadkowy Chińczyk. No i tym bardziej mam z tym zgryz. Natomiast wnioski moje są takie, że patrząc po tym, co się zdarzyło, jeszcze nie dodałem, że ta moneta siedziała sobie w tym holderze około 5 lat. Patrząc po tym, co tutaj się zdarzyło, no to ja zacząłem stwierdzać, że te monety, które mają dla mnie jakąś wartość, czy to sentymentalną, czy rzeczywiście wartość finansową, ja z holderów wyjmuję, no bo po prostu zaczynam się tego bać. Nie wiem, nawet jeżeli przyczyna nie leży po stronie holderu, a na przykład po stronie chemii, którą ta moneta była umyta, to ja nie wiem, co ktoś robił wcześniej z tymi monetami i czy właśnie to zjawisko się nie powtórzy. Kiedyś Wam już pokazywałem właśnie jak wyjmowałem monety z drugiej RP, które dostały takiego zielonego naletu. Miałem też jedną monetę z Wielkiej Brytanii, która bardzo fajnie się na tej folii odbiła, że ten rysunek był praktycznie, no można było wyraźnie po rysunku stwierdzić, co to była za moneta. No niestety nie zostawiłem sobie tego holderu.
Natomiast no powiem Wam szczerze, że nie wygląda to zbyt dobrze. Więc jak dla mnie, póki co holdery, jeżeli chodzi o formę przechowywania, odstawiam na bok i poza jakimiś nielicznymi wyjątkami monet o znikomej wartości na razie nic do holderów nie ładuję. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. No i jestem ciekawy, czy Wy macie jakieś przygody właśnie pozytywne bądź negatywne z holderami. Wiem, że sporo osób pisało, że przechowuje swoje monety w holderach już od wielu, wielu lat i nic się nie dzieje. I ja też tak do tego podchodziłem, natomiast no to, co widzicie w tej chwili, jest pewnego rodzaju kamyczkiem do tej dyskusji o tym, czy na pewno te holdery są bezpieczne. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Zapraszam na kolejne filmy. Jeszcze raz zapraszam do wsparcia, jeżeli ktoś chciałby kanał wesprzeć. Informacje tutaj w opisie pod filmem. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!